Cześć, siemaneczko, z tej strony Bartosz Olej z Polish Fighters, a moim gościem jest zawodnik K S W Szymon Bajor. Cześć, siemanko.
Cześć, cześć, witam bardzo siebie, witam wszystkich słuchaczy Polish Fighters.
Szymon, już za tydzień twoja walka z, z Augusto Sakajem. Powiedz mi, czy od początku to miał być ten termin i ten rywal, no bo jednak kilka miesięcy w klatce ci nie widzieliśmy.
Tak, tak, no nie widzieliśmy, ostatni raz walkę stoczyłem w sierpniu w klatce K S W, e, także już czas najwyższy na, na powrót. E, chciałem walczyć e, bez względu na, na przeciwnika jak najszybciej. E, padła propozycja Augusto Sakai, e, kwiecień. Pasuje? No moja odpowiedź e, po krótkim zastanowieniu tak, oczywiście pasuje. E, tak jak powiedziałem, byłem długi okres bez startów, a przeciwnik tutaj nie gra roli, no bo, no bo podpisywałem kontrakt na ilość walk, nie na przeciwników, także, także Augusto Sakai, fajne wyzwanie, biorę, trenuję i wychodzę do walki, tak jak już sam powiedziałeś, za tydzień.
Mhm. A powiedz mi, czy, czy to był twój jakby pierwsza propozycja rywala, tak? Innych jakbyś tam propozycji nie było, jeśli chodzi o przeciwnika?
Tak, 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 dokładnie tak jak mówisz, to była moja pierwsza propozycja rywala, nie było innych propozycji, od razu padło, na, padło nazwisko Augusto Sakai, na które po prostu przystałem. Nie, nie padały inne nazwiska, nie, nie było jakiegoś tam wyboru, to był, to było jedyne nazwisko, które dostałem, Augusto Sakai. Także, także to jest pierwszy przeciwnik, który miał być mój na kwiecień i mam nadzieję, że do tej walki dojdzie już za tydzień.
Mhm. A czy ty właśnie jesteś zadowolony, że to jest ten rywal? No bo to jest na pewno no, bardzo <laughs> wymagają, wymagający przeciwnik, nawet gdzieś tam wielu e, no jest jakby przeciwnikiem tej walki, bo twierdzą, że no, przegrałeś ze słabszym zawodnikiem, czyli z Szefelem, a dostajesz gościa no, po U F C, gościa, który no, jakby, jakby jeden z nielicznych dał gdzieś tam e, walkę przez decyzję z De Friesem, no i na pewno jest to jedno z największych wyzwań w K S W do, do, tej, do tej pory.
Tak, no, no nie zapomnijmy, że walczyłem też z De Friesem, a Augusto Sakai z De Friesem przegrał, ale uważam go, że to jest no, naprawdę czołówka wagi ciężkiej K S W w Polsce. No, że gdzieś tam jest w rankingu, gdzieś tam dalej, no to o niczym tego to nie świadczy, no bo wszyscy wiemy, jak, jak się toczyła jego walka właśnie z, z Philem De Friesem. Naprawdę to był mocny pojedynek, mocny postawił opór. Myślę, że tam te, te pierwsze rundy to, to nawet mogły być punktowane dla niego. Ostatecznie przegrał na punkty po pięciu rundach, także ma doświadczenie walcząc na pięć rund i jest to mega, mega zawodnik. Też doszły mnie słuchy, że tam niepotrzebnie, że to jest niepotrzebny zawodnik, że on jest za mocny, że, że powinien mieć jakiegoś tam innego przeciwnika, żeby, żeby gdzieś tam odkuć się po ostatniej przegranej. No ale tak jak powiedziałem w którymś z wywiadów po, po walce, już nie pamiętam po której, że, że chcę po prostu walczyć z najlepszymi, chcę walczyć z, z czołówką i, i takie też wyzwania dostaję od włodarzy K S W, za co im jestem bardzo wdzięczny.
Mhm. A powiedz mi, jak ty w ogóle definiujesz Sakaja i na jak, jak myślisz, na jakie aspekty w walce musisz uważać? No bo tak jak powiedzieliśmy, jest to bardzo doświadczony przeciwnik, no walczył w U F C, przegrywał tam no, głównie gdzieś tam z, z dość mocnymi, wymagającymi rywalami. Tutaj też dał opór De Friesowi, tak jak wspomnieliśmy. Na co, twoje, na co jakby najbardziej się nastawiasz?
Tak naprawdę jakoś tam dogłębnie nie śledziłem jego walk, nie obserwowałem, od tego są trenerzy, nie ja. Oglądałem walkę ostatnią jego z Philem De Friesem i chyba urywek walki z Marcinem Tyburą. Nawet rozmawiałem też z Marcinem Tyburą o, o tej walce, jak byłem w Ankosie, bo miałem przyjemność tam tydzień potrenować z chłopakami. No spodziewam się ciężkiego, dużego, ciężkiego chłopa, natomiast bardzo ruchli, ruchliwego jak na, na jego wagę i na jego warunki fizyczne. Pokazał to właśnie z De Friesem, że, że naprawdę jest ruchliwy w tym oktagonie i, i potrafi się po nim poruszać w płynny sposób. Spodziewam się, że będzie właśnie szybki, jak na swoją wagę będzie ruchliwy i spodziewam się też tych kopnięć niskich. Nie wiem, czy to była taktyka na De Friesa, czy na mnie będzie też podobna taktyka, tego nie wiem, ale, ale jestem przygotowany właśnie na te, na te niskie kopnięcia, tego się spodziewam. Co, czym więcej może mnie zaskoczyć? No nie wiem, no to, to jest M M A, to jest naprawdę tutaj jest duży, duży wachlarz technik. Tak jak powiedziałeś, ma przeszłość w U F C, bił się, walczył z mocnymi zawodnikami, na pewno jest doświadczony, na pewno dużo widzi w oktagonie, no i na pewno ma gdzieś tam zasób swoich technik ogromny, dlatego myślę, że będzie pewnie na bieżąco gdzieś tam do, dokładał swoje techniczki, żeby, żeby, żeby po prostu mieć, mieć przewagę nade mną. Także ciężko tutaj, tutaj coś o nim powiedzieć, na pewno będzie ruchliwy, na pewno będzie kopał i, i w półdystansie może też być, równie może być niebezpieczny, no bo tak, tak się zakończyła walka właśnie jego z Marcinem Tyburą.
Hmm? A powiedz mi, jak ty w ogóle reagujesz na takie właśnie wpisy fanów, które cię trochę nie doceniają? Już trochę o tym wspomnieliśmy, jakby o tym temacie przy ogłoszeniu tej waszej walki, ale no bo są takie głosy gdzieś tych fanów, no fanów, hejterów, jak to jak zwał, tak, tak zwał, no że top K S W Szymona Bajora to jest za, dla Szymona Bajora to jest za wysoko, że już odbiłeś się od De Friesa, odbiłeś się od e, Scheffela. Jak ty generalnie na to reagujesz i czy myślisz, że ty jeszcze na ten top masz szansę?
No to tak, no, jeżeli chodzi tutaj o kibiców, no nie muszę nikomu nic udowadniać, znam swoją wartość, nie mam zamiaru tłumaczyć się w mediach. Słuchaj, no kibice, kibice są różni w Polsce, dużo, dużo, duża, duża jest zawiść wśród kibiców. Jedni wygrywasz z przeciwnikami, no to napiszą, że no wygrał ze słabszym przeciwnikiem, no nic dziwnego, że wygrał, jak on był dużo słabszy. Przegrał z, z mocniejszym zawodnikiem, no to powiedzą, no to w końcu trafiła tam, nie wiem, kosa na kamień, czy, czy to są za wysokie loty dla, dla Bajora. No co bym nie zrobił dla, dla większości kibiców, to będzie źle, dlatego gdzieś tam staram się nie czytać tych komentarzy, nie obserwować i nie brać ich do siebie zbytnio, bo, bo żaden z tych piszących komentarzy nigdy nie był ze mną na treningu, nigdy nie był nawet na sali treningowej, w której ja trenowałem, nigdy mnie nie widział na treningu i raczej nie powinien się wypowiadać w ten sposób. No ale ja rozumiem, no ludzie są różni, mają do tego prawa się wypowiadać, a ja mam do tego prawo po prostu nie brać tych komentarzy do siebie.
Mhm. Ale właśnie jakby ta druga część pytania o ten właśnie, czy myślisz, że na ten top jeszcze masz szansę, czy po prostu i, i też czy traktujesz tą porażkę z Szefelem trochę jak taki wy, wypadek przy pracy, no bo tam dużo się ludzi spodziewało, bo po tym jak Szefel pokazywał się w K S W choćby samym, no że to nie mówię, że to będzie łatwa przeprawa dla ciebie, no ale gdzieś tam byłeś faworytem w, w tej walce, też jakby to jest taka opinia, no że ty koło tej walki, no coś tam poszło nie tak generalnie, nie?
Tak, tak, doszło, coś poszło nie tak. Z trenerem, z trenerami przeanalizowaliśmy ten pojedynek, wyciągnęliśmy z tego wnioski, z tego pojedynku. No tak jak mówisz, no na papierze Szefel był słabszym ode mnie zawodnikiem, wyszliśmy do oktagonu, okazał się lepszym zawodnikiem, dużo mnie nauczył, dużo mi pokazał moich minusów, dużo nakierował mnie na co mam jeszcze poprawić. Także no, no to jest walka. Ja uważam, że na top mam umiejętności, mam ambicje, mam chęci i mam możliwości i warunki, żeby ten top osiągnąć i do tego zmierzam, dlatego nie mam do żadnych pretensji, że dostaję przeciwnika Augusto Sakai, bo ciężko trenuję każdego dnia, mądrze trenuję każdego dnia i chcę walczyć właśnie z topowymi przeciwnikami, bo one właśnie, tacy, tacy zawodniki jak, zawodnicy jak Augusto Sakai, one mnie będą bardziej rozwijać niż, niż po prostu inni zawodnicy, tacy właśnie czołowi, topowi zawodnicy, dlatego jestem bardzo wdzięczny. Uważam, że mamy warunki, mamy chęci i mamy ambicje i możliwości osiągnąć top K S W i, do, i w tym kierunku celuję. Walka z Szefelem, no po prostu to był wypadek przy pracy, tak to traktuję, z którego wyciągnąłem wnioski i jadę dalej.
A powiedz mi, przygotowania do tej walki mm, tylko w twoim klubie, czy gdzieś indziej? Bo chyba tam widziałem, że był e, chyba wyjazd e, do Tajlandii, chyba tak? E, treningi w Ankosie.
Tak, tak, to w Tajlandii byłem końcem zeszłego roku, to był na przełomie listopada i grudnia. To, to jeszcze wtedy nie wiedziałem o, o walce z Augusto Sakai, nie wiedziałem o terminie walki. To był taki luźny, treningowy obóz. Jeżeli chodzi o przygotowania już stricte, odkąd dowiedziałem się, że, że to będzie Augusto Sakai, w pierwszym tygodniu pojechałem do Ankosu, tam spędziłem tydzień, a resztę to jest tak, to są, to były już takie, e, można powiedzieć, weekendowe, dniowe e, wyjazdy, e, gdzie byłem w, w, w Grodzisku Mazowieckim, e, u Benka, u Łukasza Brzeskiego, e, w Olsztynie miałem przyjemność też na, na treningu być, ale, ale w klubie Muay Thai, nie, nie w Arachionie. Także to, to już były takie, takie jedno, dwudniowe wypady, ale taki, taki dłuższy to mam tygodniowy za sobą w Ankosie. Resztę, resztę treningów spędziłem, resztę przygotowań spędziłem na miejscu w Rzeszowie.
Mhm. A powiedz mi, ten wyjazd właśnie, co mówisz, że w zeszłym roku w Tajlandii, to gdzie on dokładnie był, w jakim klubie i z kim tam miałeś okazję trenować, sparować?
No to tak jak już powiedziałem, to był bardzo luźny obóz treningowy. Nie miałem żadnych informacji o, o kolejnej walce, dlatego mogłem sobie pozwolić na treningi w różnych klubach i tak naprawdę trenowałem, no chyba tam dwa, dwa razy się powtórzył klub, a tak to praktycznie co trening to był w innym klubie. Zaczęliśmy od Bangkoku, od klubu Yokao Bangkok, później, później zmieniliśmy miejsce na, na Pattaję, byliśmy w klubie Venum, byliśmy w klubie Fitex i byliśmy jeszcze w takim klubie, nie wiem, nie pamiętam dokładnie jak on się nazywał, ale to była taka bardzo, bardzo mała miejscowość, taki naprawdę fajny, skromny klub, gdzie była naprawdę super atmosfera, świetni trenerzy, także fajnie, bo po prostu doświadczyłem praktycznie treningów w pięciu różnych klubach i nie, nie zamknąłem się gdzieś tam na jeden klub, tylko, tylko w pięciu innych i to było dla mnie fajne doświadczenie. Każdy trener był inny, lecz treningi były bardzo podobne. Ta tajska szkoła obowiązywała w każdym z tych klubów.
A czy chciałbyś, żeby właśnie w przyszłości te wyjazdy do Tajlandii to był jakiś twój element już twoich przygotowań?
Wiesz co, nie do końca, nie do końca. Nie uważam, że, że byłbym w stanie lepsze zrobić przygotowania w Tajlandii niż, niż w Rzeszowie. Nie, ciężko mi stwierdzić, może jakbym, jakbym gdzieś tam walczył w, w, w tym w Muay Thai czy, czy, czy gdzieś tam w kickboxingu, to na pewno przyniosłyby lepsze efekty, ale jeżeli chodzi o M M A, to nie do końca Tajlandia jest, jest chyba tym, tym takim kierunkiem, który bym wybrał na, na przygotowanie, jakbym miał możliwość. Trzy lata temu miałem przyjemność być w Brazylii na treningach i z mojego doświadczenia w klubach, w których byłem i w krajach, w których trenowałem, to mi się wydaje, że, że na razie brałbym bardziej Bra- Brazylię pod uwagę na przygotowania niż Tajlandię.
Mhm. Już powoli zmierzając do końca tej naszej rozmowy, no nie jest tajemnicą, że w tym roku K S W prawdopodobnie zawita po raz pierwszy do Rzeszowa. Jak ty w ogóle oceniasz te, ten ruch? Czy macie, czy ogólnie Rzeszów ma tylu zawodników, żeby też K S W zapełniło tam halę? No i najważniejsze pytanie, czy ty chciałbyś tam wystąpić i czy już jakieś wstępne rozmowy są? No bo gdzieś tam o jakimś terminie mówi się o wstępnie o sierpniu. Takie głosy schodzą.
So, ciężko mi teraz stwierdzić, bo <laughs> dlaczego ciężko stwierdzić? No bo na razie po głowie mi chodzi walka w, w Gliwicach z Augusto Sakai. Nie wyprzedzam gdzieś tam do przodu, co będzie. Nawet gdzieś tam w kuluarach się mówi o tej gali w Rzeszowie. Ja nie mam jeszcze potwierdzenia, nie pytałem włodarzy, czy to, czy to prawda, czy to nieprawda, a jak prawda, to kiedy. Na razie mam inne wyzwanie przed sobą i, i na tym się skupiam. Jeżeli będę miał taką możliwość, K S W będzie organizować galę w Rzeszowie, to potwierdzą się te informacje, ja będę miał e, możliwość na niej zawalczyć, to bardzo bym chciał, bo e, moja kariera zaczyna, zaczęła się w Rzeszowie, pierwszą swoją walkę e, toczyłem właśnie w Rzeszowie i fajnie by to było po paru czy parunastu latach e, wrócić.
Mhm. Okej, Szymon, z mojej strony to będzie wszystko. Jeśli chciałbyś komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest twoja chwila, twój moment, twój czas. Ja ci bardzo dziękuję za, że znalazłeś dla mnie, dla mnie czas i za rozmowę.
Ja Ci tutaj również bardzo dziękuję za zainteresowanie, za, za rozmowę ze mną, za poświęcony mi czas. Chciałbym podziękować moim trenerom za ogromny wkład i poświęcenie, w które wkładają mi dzień w dzień. Grzesiek Bigdon, Patryk Magnucki, Mirosław Kelar, Nori Koczarian. Chciałbym podziękować moim sparring partnerom, którzy naprawdę nie mają ze mną łatwo. To Szymon Skrabucha, Kamil Rychlicki na co dzień, a także Sergiusz Zając, również zawodnik K S W, Przemek i Kornel, także było ich mnóstwo. Także bardzo Wam dziękuję za zaangażowanie w moje przygotowania i również dziękuję moim sponsorom, którzy na co dzień mnie wspierają w dążeniu do, do celu, do, do, moich, do osiągnięcia moich marzeń. To jest firma Marway, firma Czado Catering, firma City, City Format, firma Wander, firma Nowa Sushi i wiele, wiele innych, którzy, którzy mnie wspierają. Bardzo Wam za to dziękuję.